Siemanko, witam na kanale. Taki nasz pierwszy kontakt. Dzięki za odwiedziny. Mam nadzieję, że filmik Ci się będzie podobać. Nie krępuj się zostawić lajka, suba, udostępnienie, komentarz. Wszystko mile widziane. Przyjemnego oglądania. Wierzę, że będziesz się rozkoszować. Tak jak ja się rozkoszowałem tym berserkerem. No nie jest to łatwy przeciwnik. 12 ich jest. No co jeden to trudniejszy. Na razie póki co udaje mi się wybierać takich łatwiejszych. Ta postać, ta Hjalti Spokojna, wcale nie jest taka spokojna, jakby się mogło wydawać. A potrafią skurczybyki napsuć krwi. Ale już zostawię cię samego. Przyjemnego oglądania i do następnego. Dziękówka.
I felt that one, brother.
This hilt. What is its connection to these spirits?
It's a symbol of their betrayal, their cruelty personified. The sooner we